Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku kursu programowania w języku Python. W dzisiejszym odcinku poznamy kolejną pętlę, czyli czym jest i jak się używa pętli for. Więc na samym wstępie mogę powiedzieć, że pętla for jest najczęściej używana, jest dużo częściej używana niż pętla while. Ale po co używamy takiej pętli? Otóż używamy jej po to, aby przetwarzać pewien zestaw wartości. Więc dzisiaj tą pętlę omówimy sobie na bardzo prostym przykładzie, ponieważ nie poznaliśmy jeszcze takich podstawowych struktur danych, które mogłyby być takim pojemnikiem na wartości, czyli na jakieś nasze zmienne. Ale o tym w późniejszych odcinkach i tam ta nasza pętla for będzie naprawdę przydatna, będzie się po prostu przydawała. Więc zobaczmy, jak wygląda taka pętla for. Na początku używamy słówka for i potem zapisujemy zmienną, która będzie reprezentowała pojedynczą wartość. Ale co to znaczy? Za chwilkę się o tym przekonacie. Potem zapisujemy słówko in. In, czyli w jakimś zestawie wartości. Po słówko in zapisujemy nasz zestaw wartości. Ale czym jest ta nasza zmienna, która reprezentuje pojedynczą wartość i czym może być ten nasz zestaw wartości? Więc na początku mogę powiedzieć, że w przyszłości będziemy mogli zapisać w miejsce, gdzie mamy zapisać zestaw wartości, nasze struktury. Ale w dzisiejszym odcinku wystarczy nam wpisanie nazwy jakiejś zmiennej, która na przykład będzie przechowywała jakiś tekst. Czyli jak to wygląda? Czyli wygląda to tak, że pojedyncze wykonanie pętli oznacza, że dla każdej wartości z tego naszego zestawu zrób coś z tą wartością. Więc tak, na początku posiadamy zestaw wartości, a potem dla każdej pojedynczej wartości wykonujemy tą samą operację. Na przykład dla uproszczenia możemy powiedzieć, że naszym zestawem jest 100 liczb. Wyobraźmy sobie, że naszym zestawem jest 100 liczb i każdą liczbę chcemy pomnożyć przez 2. Więc tą naszą pojedynczą liczbą, którą będziemy mnożyć przez 2, jest ta nasza zmienna, która reprezentuje pojedynczą wartość, ponieważ pojedynczą wartość tego naszego zestawu wartości jest pojedyncza liczba. Więc jeśli chodzi o zestaw wartości i pod tym zestawem przyjmiemy na przykład 100 liczb, to pojedyncza wartość to jest jakby pojedyncza liczba. I chcemy na przykład, już jak już wspomniałem wcześniej, każdą z tych liczb na przykład pomnożyć przez 2. Lub możemy powiedzieć w inny sposób. Mamy na przykład 10 maili i każdemu mailowi chcemy odpisać. Więc mam nadzieję, że wiem już mniej więcej, o co chodzi. Więc dla każdej wartości, mogę jeszcze się powtórzę, więc dla każdej wartości w danym zestawie chcemy zrobić tą samą operację. Więc zobaczmy to na przykładzie. Posiadamy zmienną city i ta zmienna city posiada tekst na przykład Warszawa. I zapisujemy teraz tę naszą pętlę, czyli for i zapisujemy nazwę naszej zmiennej, która będzie reprezentowała naszą pojedynczą wartość tego naszego zestawu znaków, tego naszego tekstu, tego naszego stringa. Bo jak pamiętamy, jeżeli mamy tutaj tekst i ten tekst jest to napis Warszawa, tak jak pamiętamy, to nie jest jeden pojedynczy ciąg, to jest zestaw znaków, a każdym znakiem nazywamy pojedynczą literkę, tak? I wiemy, że pod każdą literką, pod każdym znakiem ukrywa się, stoi jej indeks, czyli pod indeksem 0 znajduje się liczba, znajduje się znak W, czy literka W i potem pod znakiem 1 znajduje się literka A i tak dalej, ponieważ liczenie zaczynamy od zera. To chyba pamiętamy z lekcji o stringach. I teraz nasza zmienna i będzie reprezentowała pojedynczy znak tego naszego tekstu, czyli zapisujemy for i in, czyli w, i zapisujemy nazwę naszej zmiennej, czyli city. Nie możemy zapomnieć o dwukropku. Zapisujemy dwukropek i zatwierdzamy enterem. Widzimy od razu, że już znowu wchodzi nam wcięcie, czyli to, co wpiszemy już w cięciu, będzie należało do operacji, która ma być wykonywana już w tej naszej pętli. I na początku chcemy sobie wyświetlić tą moją zmienną i. I widzimy, że zostanie wyświetlony ten nasz tekst Warszawa pojedynczo znakowo, tak mogę to powiedzieć, czyli zostanie wypisany znak W i potem w nowej linii zostanie zapisany znak A i tak dalej, aż się skończy ten nasz cały ciąg znaków. Więc mam nadzieję, że wiesz, o co mi chodzi, że zmienna i w tym wypadku będzie reprezentowała nam pojedynczy znak tego naszego ciągu, tego naszego tekstu. Więc przejdźmy do naszego interpretera środowiska PyCharm, gdzie napiszemy sobie prościutki programik i również wytłumaczę i mam nadzieję, że zrozumiesz już, jak działa na tym etapie pętla for. Ok, utworzę sobie teraz moją zmienną. Nazwę moją zmienną na przykład, niech to będzie nazwa city, ok. I do niej przypiszę wartość jakiegoś tekstu. Na przykład niech to będzie tekst taki sam jak z prezentacji, czyli Warszawa, nazwa naszej stolicy. Ok, w drugiej linijce musimy, jeżeli chcemy stworzyć pętlę for, musimy zacząć od tego naszego słowa kluczowego for, czyli zapisujemy for i teraz tworzymy zmienną, która będzie reprezentowała pojedynczą wartość tego naszego zestawu wartości, którą jest ta nasza zmienna city. Ok, czyli tworzymy for i stworzyliśmy teraz naszą zmienną, która będzie reprezentowała pojedynczą wartość. Zapisujemy słówko in, czyli w, i zapisujemy nazwę naszej zmiennej. Niech to będzie nazwa city. Czyli zapisujemy tą nazwę, którą stworzyliśmy poprzednio, która przechowuje już jakiś łańcuch znaków, w tym wypadku jest to Warszawa. Ok, dajemy dwukropek i przechodzimy do nowej linii. A w tej nowej linii na przykład chciałbym sobie coś zrobić z tą moją zmienną i, ponieważ jak pamiętamy, ta nasza zmienna i reprezentuje pojedynczą wartość. I to na początku warto sobie wspomnieć, że teraz w ten nasz zestaw wartości wpisaliśmy tą naszą zmienną city. A widzimy, że nasza zmienna city już posiada jakąś wartość. Jest to tekst. Jest to tekst, który posiada już jakąś wartość, czyli tą wartością jest napis Warszawa. I jak pamiętamy, ten string składa się ze znaków. Czyli warto sobie zapamiętać, że to nie jest jeden łańcuch, tylko ten łańcuch składa się ze znaków, czyli pierwszym znakiem może być W, A, no i na odwrót, W, A, R, S, Z i tak dalej. I wiemy, że pod tymi znakami kryją się ich indeksy, ale o tym wspominałem na prezentacji. Czyli pod literką czy pod znakiem W kryje się indeks 0 i dzięki temu indeksowi możemy odwołać się akurat do tej mojej literki W, ale to już pamiętamy z poprzednich odcinków o stringach. Potem na przykład pod indeksem A kryje się indeks, pod znakiem A kryje się indeks 1. A dlaczego 1? Ponieważ jak pamiętamy, liczenie w programowaniu zaczynamy od 0, czyli od 1 do 7, a znaków mamy 8. Tego, że liczymy od 0 i to 0 wlicza się jakby w ten nasz pierwszy znak, tą naszą pierwszą wartość, czyli coś stwórzmy sobie, zróbmy sobie coś z tą moją zmienną i. I na początku ta zmienna i przyjmie wartość w. Może wyświetlmy sobie tą zmienną i. Print. Wyświetlamy tą moją zmienną i. Czyli jeżeli moja zmienna i reprezentuje pojedynczą wartość naszego zestawu znaków, a naszym zestawem znaków jest zmienna city, która posiada już jakiś napis Warszawa, to moja zmienna i będzie reprezentowała pojedynczy znak. Czyli na przykład będzie reprezentowała znak W, czyli tam czytam literkę W, potem A, R i tak dalej. I ta nasza pętla zakończy się w tym wypadku, jeżeli skończy się już nam ten tekst. Już nie będzie dalej co miała robić z tymi wartościami, ponieważ już tam nic nie będzie, dlatego pętla się zakończy. Widzimy, że nie musimy, jak już stworzyliśmy tą naszą zmienną iteracyjną i, która będzie już reprezentowała pojedynczą wartość, nigdzie nie musimy tej wartości zwiększać, ponieważ ta nasza pętla for jest na tyle inteligentna, że wie, ile razy ta pętla została wykonana. Dlatego w żaden sposób nie musimy dopisywać do tej naszej zmiennej i jakiejś wartości, powiększyć tą wartość, żeby jakiś warunek został spełniony. W tym wypadku nasza pętla for jest na tyle inteligentna, ale już to wspominałem, że wie, ile razy ta pętla została wykonana. I ona zostaje wykonana na tyle długo, aż w tym wypadku nasz ciąg znaków się zakończy. Sprawdźmy, jak to wygląda. Shift F10 i widzimy, że zostały te pojedyncze znaki w tym moim tekście wypisane, czyli W, A, R, S, Z, A i W i tak dalej. I jeszcze A nam zostało. Czyli potwierdza się to, co mówiłem na początku. Zmienna i reprezentuje pojedynczą wartość naszego zestawu wartości, a naszym zestawem wartości jest zmienna city. I ta zmienna city posiada już jakiś napis Warszawa i pojedynczą wartością możemy nazwać ten nasz pojedynczy znak w tym naszym tekście, czyli tą naszą pojedynczą wartością możemy nazwać znak W, znak A, znak R i tak dalej. I potem ta pętla i po kolei odwołuje się do każdej z tych wartości, bo jak pamiętamy, tą wartością w tym wypadku to jest każdy z tych znaków. Ta zmienna iteracyjna odwołuje się do każdej z tych znaków i coś z nimi robi. No w tym wypadku wypisuje nam tą zmienną. Wypisuje nam ten znak. Także mam nadzieję, że mniej więcej już rozumiesz, jak działa działanie tej pętli for. Ale przejdźmy teraz do drugiej metody pisania, czy używania pętli for. Także zapraszam do dalszej części tego odcinka. Ok, opowiedzmy sobie, czym jest taka specjalna, wbudowana funkcja do naszego interpretera, do naszego środowiska Python, czyli funkcja range. Funkcja range jest związana właśnie z naszą pętlą for, dlatego pętli while używa się zdecydowanie rzadziej niż pętli for, ponieważ pętla for jest taka najbardziej użyteczna. Więc W pętli for czasami zdarzy się, że będziemy musieli wygenerować pewien zakres wartości, bo do tej pory poznaliśmy, jak możemy przetworzyć już istniejący zestaw wartości, jakim tym zestawem była ta nasza zmienna. W tym wypadku była to nasza zmienna city, która przechowała ten tekst Warszawa. Więc zdarza się i to często, że musimy wygenerować pewien zakres. Ale jak to wygląda? Najlepiej byłoby to od razu pokazać na przykładzie. Czyli posiadam sobie pętlę for i normalnie, no i tak samo deklaruję sobie, definiuję moją zmienną i, która będzie reprezentowała nam pojedynczą wartość. Zapisuję in i teraz zapisuję tu, gdzie wpisywaliśmy zestaw naszych wartości, tutaj wpisujemy funkcję range. I ta funkcja range, oczywiście jak pamiętamy, każda funkcja musi posiadać dwa nawiasy, na ten nawias początkowy i końcowy. I w tej funkcji range pomiędzy tymi nawiasami możemy definiować na przykład, ile chcemy, żeby ta dana nasza pętla została wykonana. Tak można to byłoby najprościej powiedzieć. Więc jeżeli chcemy, żeby pętla wykonała się 10 razy, to wpisujemy pomiędzy tymi nawiasami po prostu dziesiątkę. Wtedy nasza pętla wykona się 10 razy i na przykład może wyświetlić 10 razy jakiś tekst, na przykład tekst Wesołych Świąt. Przejdźmy do naszego środowiska i tam pokażemy sobie, jak tak bliżej poznamy tą naszą funkcję range. Stwórzmy sobie przykład, tak jak pokazywałem, taki sam jaki pokazywałem na prezentacji. Czyli tworzymy sobie od razu pętlę for. Teraz definiujemy zmienną, która ma reprezentować pojedynczą wartość. Ja będę trzymał się nazwy zmiennej i. Zapisuję słówko in, czyli w. I teraz, gdzie zapisywaliśmy zestaw wartości, zapisujemy funkcję range, czyli zapisujemy range. Każda funkcja posiada nawias rozpoczynający i kończący i tego się trzymajmy, tego się nawet musimy trzymać, ponieważ nasz program nie zadziała wtedy. Ok. I pomiędzy tymi nawiasami wpiszę sobie na przykład dziesiątkę. Daję dwukropek i już możesz po prezentacji wiedzieć, ile razy ta moja pętla się wykona. No w tym wypadku wpisałem dziesiątkę, to moja pętla wykona się 10 razy. Czyli mogę zapisać sobie print i 10 razy mogę wyświetlić sobie jakiś tekst, na przykład wesołych świąt. Posiadamy teraz okres, może zbliżający się okres świąteczny, dlatego myślę, że taki klimacik, myślę, że takie słówko nada choć trochę klimatu naszemu odcinkowi. Spróbujmy teraz uruchomić mój program. Widzimy, że możemy zaufać temu naszemu interpreterowi, że wyświetlił 10 razy ten nasz napis. Możemy nawet policzyć.
Dokładnie 10 razy. Tak jak mówiłem, nasz interpreter się nie pomylił i 10 razy został wyświetlony nasz napis. Proste? Oczywiście, że to jest proste. Jeżeli zapiszę sobie tutaj na przykład 15, to moja pętla wykona się 15 razy. Ale warto sobie tutaj wspomnieć jedną rzecz, że jeżeli chciałbym sobie wyświetlić od razu moją zmienną i. Zobaczcie. Wyświetlam sobie moją zmienną i i zobaczymy, jaki zakres jest w tym miejscu deklarowany. Sprawdźmy, co się wyświetli, jeżeli taki kod zostanie uruchomiony. Zobaczymy, że zostały wyświetlone liczby od 0 do 14, czyli w sumie 15, tak jak zapisaliśmy tutaj. Czyli można by powiedzieć, że ta funkcja range generuje nam pewien zakres. Jeżeli wpisaliśmy tutaj 15, to ta funkcja generuje nam zakres od 0 do 14, czyli w sumie 15 cyfr. I potem wyświetlamy sobie tą moją zmienną i, która, jak wiemy, na samym początku reprezentuje pojedyncze wartości. Czyli jeżeli moja funkcja range wygenerowała 15 wartości, czyli od 0 do 14, czyli w sumie 15 wartości, to ta moja funkcja, to ta moja zmienna i, która reprezentuje pojedynczą wartość, wyświetla te moje wartości, które zostały wygenerowane przez funkcję range. Czyli na początku pierwszy raz, jeżeli pierwszy raz zostaje wygenerowana funkcja, jeżeli pierwszy raz zostaje wykonana funkcja range, to generuje zakres w tym wypadku od 0 do 14, czyli w sumie 15 cyfr. I potem naszą pętlą for, która posiada już zmienną, która reprezentuje wartości pojedyncze i, o nazwie i, i potem tą zmienną, potem tą wartością i lecimy po całej tej jakby liście tych naszych wygenerowanych liczb i kolejno je wyświetlamy funkcją print. Mam nadzieję, że choć trochę rozumiesz i wiesz, o co chodzi. A jeżeli na tym etapie jeszcze tego nie rozumiesz, to nie martw się. Będziemy tyle razy tego używać, że w końcu się tego nauczysz. Ale istnieje również pewien zakres, od jakiego chcemy, żeby liczby zostały generowane. Na przykład może to być zakres od 1,15, czyli od 0 do 15, czyli od 1 do 15, od 1 do 15 na początku podajemy zakres początkowy, a potem zakres końcowy, który nie wlicza się już do naszych liczb, które będą znajdować się w tej jakby naszej liście tych naszych wszystkich wygenerowanych liczb. Sprawdźmy, o co mi tak naprawdę chodzi. Widzimy, jest już 14, czyli widzimy, że podaliśmy zakres początkowy i końcowy. Więc zakres początkowy, czyli ta nasza jedynka, wlicza się już do naszej listy. Ale jeśli podaliśmy zakres końcowy, czyli 15, widzimy, że 15 już się nie wlicza do naszej listy. Więc dajmy tutaj liczbę o jeden większą, czyli 16. Widzimy, że teraz liczby zostały wygenerowane od 1 do 15, czyli w taki sposób również możemy to zrobić, podając zakres początkowy i końcowy. Możemy również nawet gdzieś od połowy rozpocząć generowanie, czy na przykład od 6 do 16. Widzimy od 6, no w tym wypadku do 15, no bo 16 już się nie wlicza do tej naszej listy wygenerowanych liczb, ale możemy też podać na przykład trzeci jakiś argument, trzecią liczbę i na przykład niech to będzie liczba 2. Czyli o to chodzi, jeżeli podamy trzeci argument, trzecią liczbę, to będzie chodziło o to, że nasza funkcja range będzie generowała co dwie liczby. Sprawdźmy, jak to wygląda. Tak jest. 6, 8, 10, czyli generuje co dwie liczby. W jaki sposób możemy użyć jeszcze funkcji range? Mogę sobie tutaj wpisać wartość początkową, na przykład niech to będzie wartość 20, czyli od 0 jakby do 19, więc w sumie jest 20. I potem, jak wiemy, ta nasza zmienna i kolejno przyjmuje wartości tej naszej funkcji range, czyli funkcja range generuje wartości od 0 do 19, a potem funkcja range po kolei przyjmuje wartości tych liczb. Czyli jeżeli funkcja range, jeżeli ta moja zmienna i przyjmie wartość pierwszej liczby, czyli 0, to niech pomnoży ilość gwiazdek przez tą naszą zmienną reprezentującą pojedyncze wartości, czyli gwiazdka razy i. Chodzi tutaj o to, że jeżeli moja funkcja, moja zmienna i, która będzie przyjmowała po kolei wartości wygenerowanych liczb z tego mojego zakresu od 0 do 19, będzie tyle razy wyświetlała te nasze gwiazdki, ile w aktualnym momencie będzie wynosiła wartość mojej zmiennej i. Czyli jeżeli po drugim wykonaniu pętli zmienna i będzie miała już wartość już 1, ponieważ za pierwszym razem, jeżeli działa pętla, zmienna i wskakuje jakby do pierwszej liczby z tego naszego zakresu od 0 do 19, czyli jeżeli wskakuje do pierwszej liczby, to tą pierwszą liczbą jest 0. I nasza Funkcja print jakby się tutaj nie wyświetli, ponieważ nie pomnożymy nic przez 0. To, co mnożymy przez 0, daje w sumie 0, czyli nic. Potem pętla wykonuje się drugi raz, czyli zmienna i reprezentuje już kolejną wartość, czyli wskakuje już do kolejnej wartości, czyli do jedynki. I moja gwiazdka wyświetla się tyle razy, ile, znaczy moja gwiazdka jest mnożona razy wartość aktualną mojej zmiennej i. Czyli jeżeli moja zmienna i wynosi w drugim obiegu pętli 1, to ta gwiazdka zostanie wyświetlona jeden raz. Potem zmienna i posiada wartość 3, czyli już jest trzeci obieg pętli. Ponieważ zmienna i wskakuje już do trzeciego elementu, do trzeciej wartości. I tą trzecią wartością jest już liczba 2. Więc od 0 do 19, więc 0, 1, 2. Trzecią liczbą jest już jakby liczba 2, wartość a. I potem gwiazdka jest wyświetlana tyle razy, ile wynosi wartość mojej zmiennej i, czyli w tym wypadku wartość zmiennej i wskazuje już na liczbę 2, czyli w sumie trzecią liczbę, która znajduje się w tym naszym zakresie. Sprawdźmy, co nam wyjdzie. Widzimy, wyszła nam jakby taka połowiczna choinka. Mamy już pierwszą połowę naszej choinki. Czyli mam nadzieję, że wiesz, o co tutaj chodzi z tym właśnie, z tą naszą funkcją print, która wyświetla tyle razy gwiazdki, mnoży wyświetlanie tych gwiazdek, ile w danym momencie wynosi wartość zmiennej i. Czyli powtórzę to jeszcze raz, ale chciałbym, żeby wszystko było tutaj dobrze zrozumiałe. Przy pierwszym obiegu pętli zmienna i posiada wartość 0, ponieważ wskazuje jakby na pierwszy element. Może zapiszę sobie tutaj z komentarzem, czyli zapisuję komentarz, więc to, co tutaj wpiszę, nie będzie brane przez interpreter pod uwagę. Więc na początku funkcja range generuje liczby od 0 do 19, czyli 0, 1, 2, 3, 4 i tak dalej, aż do 19. Czyli w sumie z zerem to jest 20 liczb, jakby już nie patrzeć. I potem moja zmienna i wskakuje jakby przy pierwszym obiegu pętli do pierwszej wartości i tą pierwszą wartością jest zmienna 0. Więc funkcja print w tym wypadku nie da nam nic, ponieważ gwiazdki nie pomnożymy razy 0. Potem pętla wykonuje się drugi raz, ponieważ w tym miejscu się już kończy, nie mamy tutaj innych warunków i innych instrukcji i pętla przechodzi na sam początek i wykonuje się już po raz drugi. Więc zmienna i jakby wskakuje już do drugiej wartości, czyli tą drugą wartością jest już liczba, czy tam cyfra 1. I nasza gwiazdka jest wyświetlana tyle razy, ile w danym momencie wynosi zmienna i. Więc w tym czasie wynosi już wartość 1, czyli jeden raz zostanie wyświetlona gwiazdka. Nie ma instrukcji dalej, więc ta nasza pętla się jakby zapętla, czyli przechodzimy znowu na sam początek. Zmienna i przeskakuje do kolejnej wartości, czyli kolejną wartością jest już wartość 2. I przechodzimy do funkcji print, gdzie gwiazdki wyświetlają się już dwa razy, ponieważ tyle wynosi nasza zmienna i. Nie ma tutaj dalej instrukcji. Przechodzimy znowu na sam początek. Zmienna i przeskakuje już na kolejną wartość, czyli w tym wypadku jest to już wartość 3. I potem znowu gwiazdka zostaje wyświetlana tyle razy, ile wynosi wartość i, czyli już w tym czasie wynosi wartość 3 i tak dalej, i tak dalej, aż do 19. Mam nadzieję, że już w jakimś stopniu to rozumiesz, a jeżeli nie, to polecam Ci jeszcze raz dobrze i dokładnie, na spokojnie obejrzyj ten odcinek, ponieważ ta wiedza jest naprawdę cenna i może Ci się przydać w przyszłości. A jeżeli dalej tego nie będziesz rozumiał, to nie musisz się przejmować, będziemy tyle razy tego używać, aż w końcu Ci się to utrwali i w końcu się tego nauczysz. Także w tym odcinku to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i zapraszam Cię do kolejnego odcinka, który będzie już jutro o godzinie 18. Do zobaczenia.